Halo, dzień dobry, cześć, witam was, moi drodzy, w kolejnym odcinku z Robloxika, z tej strony Hades i witam was w kolejnym materiale. I słuchajcie, dzisiaj U F O Tycoon jest dosyć popularny, więc sobie wpiszecie, jeśli bym zapomniał ej, wklepać wam link. Moi drodzy, witam was serdecznie, w ogóle, ej, wow, troszeczkę się przy... Znaczy, no dobra, nie oszukujmy się, pięćset monetków chcę, dobra, bie, bierzcie te robuxy, bierzcie te robuxy, dawajcie mi multi pili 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 razy dwa, bo, bo ja chcę. Bo ja chcę razy dwa multi pili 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 pili. Słuchajcie, research upgrade mamy coś takiego, no nie? E, w-, a, no i właśnie, odklepmy to, co musimy. Z kodem Hades w sklepie Genesis macie dziesięć procent zniżki. I tak swoją drogą, słuchajcie, e, co, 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 aha, dobra, myślałem, że coś tu się, aha, nie, dobra, teraz możemy po prostu upgrade'ować spi-, uuu, a, myślałem, że tak, bo tak szybciej się to zrobiło akurat, nie? No, y, w każdym razie, słuchajcie, moi drodzy, y, ja wiem, że ostatnio nie było filmu, bo ja byłem chory, ja byłem chory, e, i na Instagramie informowałem o tym, więc polecam wam sprawdzić. Okej, tutaj kupiliśmy komputer i dzięki temu, że mamy komputer, możemy kupić kolejny dro-, dropper, więc jeszcze, słuchajcie, jestem troszeczkę, e, troszeczkę taki, o, i pierwsza ściana, okej, czyli niebieskie to są produkcyjne, a te inne są nieprodukcyjne, okej, rozumiem. E, więc jestem troszeczkę taki, mm, zardzewiały, o, może tak to powiem, no nie, więc jakby, e, zanim, za-, zanim, zanim wró-, wrócimy na pełną parę, słuchajcie, no to pewnie jeszcze chwileczkę, chwi-, chwilkę to potrwa, chwilkę może to potrwać, no nie. E, w ogóle fajno, fajna jest opcja, że pokazuje mi button, pokazuje mi przycisk, gdzie to jest. No i elegancko, d-, uuu, a nie, dobra, czekajcie, kolejna ściana i już mnie nie stać. Ajajaj, ajaj, tam jest w ogóle Golden Dropper za dwieście pięćdziesiąt robuxów. Czy my chcemy to wydać? Czy my chcemy wydać dwieście pięćdziesiąt? A wydajmy dwieście pięćdziesiąt robuxów jeszcze. A, bo czy-, czemu by nie? Wydajmy go, no nie, ja, o, ciebie też mogę upgrade'ować. Dobra, i co, ile mi pieniędzy mi dajesz? Dawaj, dawaj pieniądze. Um. No tak szczerze, to ja liczyłem, że troszeczkę więcej ja tutaj rzeczy dostanę, no nie? W sensie, nie, tak słuchajcie, to tak, nie, te, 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 te ziomek co wlatuje, ziomek, przestań mi wlatywać tutaj. Ej, ziomuś, co ty robisz, ziomuś? Ziobel, dobra, mamy drugi komputer i chciałem trzeci komputer, ale nie mogę. Nie mogę trzeciego komputera, ale słuchajcie, nie musimy tutaj czekać na szczęście, ale ja muszę się napić. Więc ja przepraszam was, moi drodzy, w ogóle ja jest, jeszcze jestem troszeczkę chory, jak, ja, tak w razie czego wolę powiedzieć, jeszcze, jeszcze w sumie jestem tak troszeczkę chory, takie końcówki mojej choroby są, e, więc tak jak mówię, jestem troszeczkę zardzewiały jeszcze, no nie, ale to słuchajcie, no mam nadzieję, że niedługo minie, e, ale już, ale, ale wiecie, nie chciałem, nie chciałem, żebyście zapomnieli o mnie i o tym kanale, więc... E, więc temu nagrywam też, no nie, i tak dalej. Dobra, możemy kolejny up, y, ten dropper zupgrade'ować elegancko.
Elegancko, tu mamy platformę, już mamy wyżej. Tam mamy e, upper wall, okej, upper wall i tam jest, tam coś jest, nie? Tam jest coś za pięćdziesiąt, dobra, chodźmy tu, chodźmy tu zobaczyć, co tutaj jest takiego ciekawego, no nie? W sensie na razie to, to, to U F O to takie marne to U F O jest, powiem wam szczerze, no. E, tak, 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 no, no niby U F O, ale nie do końca, no tak szczerze mówiąc, no tak jestem troszeczkę zawiedziony, zawiedziony chłopak jest, no. Dobra, tutaj mamy tylko jedną ścianę do kupna, kupno, kupną ścianę wyżej, więc kupujemy tą ścianę, yeah, bang, druga też. A, bo my już mamy roof, no i elegancko. Elegancja, Francja, dobra, mamy w, tą wentylację, nie, to jaką wentylację, Hades, jesteś uwalony. Jest to oczywiście maszyna z napojami, co to mamy? Research Machine. Uuu, uuu, słuchajcie. Aha, dobra, to po prostu dostałem speed boosta, nieważne. E, tia, large platform. Uuu, uuu, la la, widzowie. Na na na, na na na, na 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 na, mamy pieniądze. Ej, właśnie, słuchajcie, chciałbym się spytać was, jak, jakie, jakie wy byście chcieli odcinki bardziej? Czy w ogóle, czy jesteście fanami bardziej dłuższych odcinków, czy krótszych, no nie? Bo jak to się nazywa? Bo ja ostatnio miałem taką mega rozkminę, no nie, że, <clears throat> że kurde, no fajnie, fajnie byłoby, słuchajcie, robić takie dłuższe odcinki troszeczkę. Takie minimalnie dłuższe, tu jest buton, no nie? Do, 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 dobrze widzę, tak. Że wiecie, crew, uuu, że, że wiecie, robić takie dwudziestominutówki, a czy... Ale nie jestem zbytnio też, wiecie, Moneko, uuu, ej, fajne, bo nie muszę tam latać. E, no, ale, ale miałem takie kurde, no wiecie, czasem na przykład takie tajkuny, no nie. No ja nie, nie wiem, czy ja nie wolałbym na przykład wam po prostu dać, wiecie, pyk, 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 od razu, myk, nie, w dziesięć minut całego tajkuna, niż w pół godziny. Napiszcie w komentarzu, widzowie, ludziki moje kochane, e, jakie wy wolicie właśnie odcinki, bo jestem bardzo, bardzo ciekawy. A, nie stać nas, ale bieda, potrzebujemy pięciu dolarów więcej. A czy ja mogę zarabiać więcej? Ja bym chciał naprawdę, ja bym chciał zarabiać więcej. A, dobra, ja sobie kupiłem to, no i nie, po co? Hmm. I po co ja sobie to kupiłem? Nie. <clears throat> To, ta, ta, e, aha, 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 ta, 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 mhm, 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 tak widzowie, aha. Ja. <laughs> Ja wywaliłem się, dobra, speed boosta da, dawaj mnie, ale ja się czuję nierozgrzany, widzowie, kurde. Kurde, taki, <clears throat> mówię, jeszcze gardełko, gardziełko tutaj możecie słyszeć, nie, no totalnie się czuję nierozgrzany. Oj, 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 ja przepraszam was za to, kurde, ale choroba nie wybiera, no nie, jakby, co, co, aha, to jest landing, a ja chcę więcej zarabiać. Czy ja mogę więcej zarabiać? Ja i tak zarabiam pieniądze, ej, jakbyśmy nie mieli pieniędzy razy dwóch. Ale to nuda kropka P L by była, widzowie, ale by to był przypix kropka P L. Dobra, mamy tu, uuu, ej, ale ciekawa łazienka. Dobra, mamy trzy, no i o to chodzi. Trzeci dropper, czyli tutaj dopiero jest ten trzeci dropper. I drzewo na drzewo nas nie stać niestety, halo, czemu nas nie stać na drzewo? Czemu nie stać nas na drzewo? A ja bym chciał więcej zarabiać, proszę dajcie mi więcej zarabiać. Chciałbym. No to co? Kupujemy wszystko chyba, co? Lecimy sobie, mamy tu crewmate room, kurde. Ulepszamy dropper, no i <clears throat> o to chodzi, no Jezu, mi głos to tragedia. Ej, pusto tu tak właściwie jest mega. E, ale jakie łóżeczka, słuchajcie. Jakie łóżeczka! I tutaj są kolejne i kolejne. A czy ja mogę jeszcze jeden dropper prosić? Nie, okej, rozumiem, rozumiem. Rozumiem. Uuu, tu są końcowe jakieś. Dobra, mamy drzwi, okej, czyli wy-, wybudowaliśmy w sumie wszystko, okej, rozumiem. Tu mamy oczywiście barierki, mamy tutaj e, tanka z wodą i o to chodzi. I mamy tu kawałki samochodów. No dobra, tak fajnie, pięknie, wszystko pięknie, ale to chcecie mi powiedzieć, że tu nie ma żadnej przestrzeni? Naprawdę tu nie ma żadnej przestrzeni. Landing pad, U F O. Ulala, słuchajcie. No i elegancko, słuchajcie. Tylko tak w sumie... Tak w sumie po co tym latać, jeżeli... Jeżeli tu ani nie można strzelać, ani nie można zwiedzać planet? Widzowie? A to są materialne planety. No tak trzy na piętnaście bym powiedział, no widzowie. Widzowie, tak słabo, możemy jeszcze tu przylecieć, no nie. O, przylecieliśmy sobie. Aha, okej. A, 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 exit ship. O nie, o nie, o nie. A, widzowie, spadłem, ale już wiem, że y, statków nie chce nam się chyba robić, nie? Nie no, zrobimy, wszystko zrobimy, słuchajcie widzowie, wszystko zrobimy, y, ale potrzebuję więcej pieniędzy. Ej, smutno mi jest, że ten dropper jest useless tu. Serio, ej, ten dropper za dwieście pięćdziesiąt robuxów jest taki useless, że to No, no, no smutno mi po prostu, no. Co ja mogę powiedzieć, widzowie? No smutek kropka P L, ale my budujemy kolejne dwa pokoje, no nie mamy tu jakieś crate'y supply'owe, no nie mamy medbay. Ło, dobra, nie stać mnie, fajnie, fajnie. Uff, moi kochani, dobra. Wracamy, lecimy i budujemy. Drzwi, oczywiście. Jestem trochę zdyszany, powiem wam, bo zrobiłem sobie rozgrzewkę przed chwilą. Przy, przyznam się, ale czuję większą moc psychiczną niż trzy sekundy temu dla was, no nie? To fajnie, Hades, że robisz takie rzeczy, no nie. Że Hades robisz takie rzeczy dopiero po, e, w trakcie nagrania, nie? W ogóle taka ciekawostka, że jeszcze śniadania nawet jadłem. Mam nadzieję, że ty zjadłeś już swoje śniadanie, a nie tak jak ja. No dobra, śniadanko kropka P L zjedzone, słuchajcie, i P L możemy rozbudowywać się dalej z dwudziestoma dziewięcioma tysiącami. Ej, supply boxy, w ogóle bardzo ładne tekstury tu są i w ogóle oxygen tanki. Ej, ale tu jest tak bardzo pusto? Tak, tu o, to, to, to jest dobre, dobre powiedzenie, słuchajcie, że tutaj tak strasznie, ale to strasznie jest pustawo i trochę smutno, no bym powiedział, słuchajcie, niby jakieś generatory, ale mega pusto tu je, u, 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 hello, u. Ale że ty jesteś kosmita kropka P L, jakiś pająk kropka P L, wow, jakaś sekcja zwłok, ulala. Ulala, widzę, a tu nie ma dropera żadnego. Ej! Ej, ziomuś, gdzie jest mój dropper? Halo? Aha, że, że nie ma tu, okej, rozumiem, mhm, mhm, rozumiem, rozumiem, jasne. Jasne, aha, aha, jasne, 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 oczywiście. Ej, widzowie, czuję się oszukany. Czuję się giga oszukany kropka P L w sumie, tak wam powiem, no nie. Uuu, rakiety, no i o to chodzi, słuchajcie, tak trzeba żyć czasem, ale tylko czasem, tylko czasem. Dobra, i tu mamy kolejny la landing spot i mamy U F O dwa, ale U F O dwa nas nie interesuje, mamy tutaj P A F, uuu, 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 nie wydam Robuxów, nie ma opcji. <laughs> Nie ma opcji, żebym miał wydać kolejne Robuxy za U F O, które i tak nic nam nie daje. O nie, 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 byczku. O nie, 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 ziomek. Aha, i tutaj nic nie ma. Aha, i gdzie jest kolejny ba... Naprawdę każecie mi tutaj wracać? Serio? Naprawdę, ale tak se-, serio? Ale tak, to tak, tak no scam to jest. Aha. Aha, i co? I teraz kolejny. Aha, dobra, <laughs> fajnie. Halo, uuu, turet! Halo! Uuu. A że ja... Uuu, la la. Widzowie! Jaki kisan tu, że taki sprzęt? Nie, nie, nie chcę. Ja tam budynek jest! Ale że my mamy działko. Ciekawe, czy się ktoś przy ten... Jelp.
Ale czym jest Yelp? Czyli to jest gracz, czy co to jest? Halo? Hadesia... No, dobra, nie wiem. Może to jest, może to jest jakiś gracz, nie wiem. Nie chcę wiedzieć, słuchajcie. Ja nie chcę wiedzieć, ile to wszystko kosztuje. Halo, policja. Halo, policja, ale centrum dowodzenia mamy w końcu. Right computer, left computer. Control room. No i nie mamy pieniędzy już. No to co, widzowie, chyba czas skończyć tego tajkuna, nie? Kupujemy drzwi, kupujemy komputer, słuchajcie, jednego. Kupujemy komputer drugiego i planszy. I kolejne drzwi. I... I jakiegoś tanka. I to tyle tutaj? Serio? No. Ale tak serio, totalnie serio. Aha, aha. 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 Ej, czuję się skamet. I to tak mocno w sumie. W sensie bardzo ładnie wygląda ten tajkun. Tego nie mogę mu odebrać. Ale słuchajcie, no generalnie to taka... Ej, moment, jeszcze jest upgrade'och jakiś, no nie, ale to jest bez sensu, że my musimy tutaj latać w ogóle. Kolejny laser, ge- ej, tu jeszcze jeden laser generator na pewno będzie. Na bank będzie jeszcze jeden, no nie ma opcji, że nie będzie tu jeszcze jednego. W sumie, no powinien być, nie? Dobra, mamy tu satelitę i teraz co? Teraz lecimy tam, a widzicie, no jednak, jednak widzicie, ja mówiłem, że coś tu będzie, a wy Hades, już nic nie będzie, beznadziejny tajkun. A ja mówiłem, że coś tu będzie. No okej, są to komputery po prostu. Control panel, o. No i dziękuję, panie kapitanie, lecimy, pciu, pciu. Tak, dokładnie tak jest, tak, tak, tak było, tak, tak było, nie kłamię, no nie? Znak, okej, super, super znak, okej, fajny, fajny znak. Słuchajcie, fajny znak, jestem zachwycony z niego, no nie, mamy kolejną satelitę i co, kolejny upgrade, tak, czyli a, kolejny upgrade będzie do ostatniego statku, czyżby? Czyżby, myk, i tak jak sądziłem, jest tu kolejny laser, słuchajcie. Bierzemy sobie oczywiście itemki, itemkowate. Ej, ten hamburger dalej tam jest, ale nie chce mi się tam lecieć, szczerze mówiąc. Szczerze mówiąc, jakoś się pali się z leceniem tam, no nie. Kolejny ten. Ej, ile ty, ej, nie za dużo ko- kosztujecie, pany? Pany dwadzieścia tysięcy, no dobra. No to teraz nam raczej nie, nie, nie ten, jak to się nazywa? I teraz nam nie zabraknie. W ogóle w godzinę już gram te, tego tajkuna, wow! Wow, moi drodzy, dobra, lecimy sobie bardzo jasno. Ulala, no co za stateczki. Co, gdzie mamy buton teraz? Tam mamy buton, bo tu jeszcze jeden statek może być, nie? Jeszcze jeden statek się tu zmieści. Na spokojnie, tylko na początku musimy tutaj pójść, odblokować. Wow, research mo... Wow, a dobra, jakby się najarałem niepotrzebnie, nie? E, Okej, dobra. Panie kapitanie! Jestem, jestem jedną osobą załogą, jakby nieważne, nie, nie, nie było tematu. W sumie totalnie nie było tematu, bo chciałem powiedzieć: panie kapitanie, jesteśmy gotowi lot! A ja bym powiedział, no to super! A i byłoby takie, ej, ale tylko ty jesteś i masz schizofrenię, nie? E, i, i, i no, tak, <clears throat> no tak, wie, wiecie jak to jest, no nie? Kupiłem coś jeszcze, jakby to powiedzieć. A, i to dopiero teraz dajesz mi upgrade, okej. Okay. Mm. Rozumiem, nie, nie rozumiem, jakby totalnie nie rozumiem, że dopiero w tym momencie ja dostaję... Uuu, pokazuj mi ile potrzebuję, ale czad. No i zgarniamy pieniądze, myk i lecimy kupić ostatni statek kosmiczny. Szkoda naprawdę, że te statki nic nam nie dają. Naprawdę, w ogóle wy widzicie ile to kosztuje? Wszystko nie powaliło kogoś? Halo? Halo? <clears throat> Aha, ja mam jeszcze tu rzeczy na górze do kupienia. Co? Ale bez sens. Ej! Ej! Słucham? Cześć oszukany i to tak fest, powiem wam serio. I myk, robimy to, moi drodzy, czterysta pięćdziesiąt tysięcy przed nami. I nowa floor i ściany za sto tysięcy. What the fuck? Co tu się dzieje, moi drodzy? Przecież to jest tak generalnie, no... Drogo kropka P L, upper wall, no i co ja tutaj mam w ogóle? Shelf, shelf, roof, V R... Aha, okej, rozumiem, aha, uuu. Ale w każdym razie to, to wszystko takie drogie jest, widzowie, no. Tak trochę bym powiedział, nawet bardzo drogie. To ktoś tutaj, no ktoś tu pijany chyba był, kiedy robił ten tryb, no. Że, że aż tyle, ten, dobra, sto pięćdziesiąt tysięcy, ile? Ile? Jakby dużo, bardzo dużo. Ale moi kochani, słuchajcie, to będzie na tyle w tym materiale. Ja wam dziękuję za uwagę. Wybaczcie, że jestem taki jeszcze zardzewiały, no nie? Ale postaram się, żeby to się zmieniło od jutrzejszego odcinka. Trzymajcie się do kolejnych filmów. Cześć, pa pa.